No daj mnie tego zero przecinek pół procent szans, to on jest niemożliwy do
No.
No musi
zdobycia! E,
Serio?
być.
I Tortugini znowu.
ej, serio. A ja nawet nie dostałem Esok Sekolach, nie?
I... Ej, właśnie, czemu nie mamy Esoka?
Ej, właśnie, zero.
Ani jednego Esoka, ale dostaliśmy kibelek.
Heh.
To nawet lepiej.
No, to na pewno lepiej, no.
Pat, pat, pat. Dobra, dawaj next, next, next. Co będzie kolejne?
Dawaj, lecimy.
Next, next, next. No nie.
Tortugini!
Tortugini, no.
Coś mocnego, daj mi kolego, coś mocnego.
No do śmieci to. Kibel,
Jest!
Yo,
kibel.
Esok!
Esok Sekolach!
Juhu!
No to, to akurat wypadło bardzo dobrze.
To się mamy. Świetnie.
Bardzo mi się podoba, co dało.
Ale dało. Ej no!
Czemu nas bijesz?
Ej!
Dobrze.
Trzeba się cieszyć.
Jesteś bardzo niemiły, ja go biorę za to.
Mój pierwszy Esok Sekolach ever seen Young.
Dobra, a teraz...
O.
Teraz ja ci pokażę, jak otworzyć najlepszego brainrota, tylko trzeba potańczyć. A, a dobra, się kradnie...
Dobra, każdy z was otwiera, ale ty, Nubek, nie zabierzesz mi go, nie zabierzesz mi go.
Biorę go nara, kurczę.
Nie będziemy.
A
No ej!
Niech każdy weźmie Lucky Blocka do swojej bazy i każdy otworzy w swojej bazie jednego Lucky Blocka.
masz, dobra.
Nie musisz dwa razy
Dobra.
Zobaczymy, kto będzie miał lepszą rzecz, dobra?
powtarzać.